Ale to już było. Wszystko trzeba robić samemu.
Patrzcie na to. No i dzień dobry.
Możesz być teraz ułanem takim trochę. W rappingu polskiego. Deszcz na szybach. I ch**nie za oknem.
Chleb, który wkładasz w jajko od kury, takie zbite, takie fajne. Yy, moja babcia nie dodawała soli i pieprzu, ale oni mi kazali, więc dodałem sól i pieprz. Może dlatego nie były takie jak babci.
Wiecie co? W sumie to jeszcze jedną małą rzecz bym zmienił. Od razu lepiej.
O jebany ninja.
Jedi. Jak Yoshimitsu z Tekkena.
Jak to?
Yoshimitsu.
A, no, a, bo ty jesteś taki trochę... Arigato. Konnichiwa.
Kłaczek.
Naturalne środowisko występowania Andrzejów.
T M W X pięć.
Przyszedłem tu, bo tam napierdziałem.
O! Buba przyszedł po spodenki, a ja kupiłem buty. Znaczy jeszcze nie, ale idę.
Tak wracają szefowie, a tak pracownicy.
Dzisiaj oddychanie prostym nosem.
Paprok wokół.
Co się stało? Mati, w coś ty mnie wpakował.
Znaczy, dziwnie mówisz dziękuję.
Wait a minute.
Piwko też jest.
Trzecia minuta bez prądu. Część osób stara się udawać, że nic się nie stało, w tym Andrzej. Próbuje pokazać wszystkim, że wszystko jest okej. Natomiast w jego głowie już kiełkuje myśl, co dalej.
Bitch. To say I love you.
Zabranie.
Kurwa, puszce.
Brick and wrap.
I tak wszyscy to podpijali, kurwa, na warsztacie.
Teraz przynajmniej na legalnie.
Now let's pursue the children of the game, yep.
Możesz ją zdjąć, po co ci ona? Czy ty Michael Jackson jesteś?
Ale mu pan powiedział. Jak pan pytał, bo się rozmawię kartoflem.
Ale to nie koniec atrakcji na dzisiaj, bo...
Jeżeli zadzwonią Państwo już teraz, otrzymacie w prezencie tę oto sokowirówkę.
Patrzcie w ogóle, wczoraj wydarzyło się coś niesamowitego. Chyba się wykąpałem, ale nie pamiętam i Kuba dał mi swoje majtki. Patrzcie, jak to wygląda. Ja pierdolę, pierwszy raz mam takie. Czuję, czuję, o, o, k***a, możemy zrobić k***a, team. Ja wie, ale sztos. To mówiłem, że już trochę tracę rachubę, nie wiem co nagrywać, tu się dzieje dzisiaj wszystko. Są Andrzej z Robertem, uczniowie, uczniowie z akademii, stażyści, Mati, Przemo, jego żona, twoja stara pijana i jeszcze siedmiu krasnoludków, kurwa, więc naprawdę dzisiaj w pocie czoła tutaj jest praca.
Kuba,
A co wy nie wiecie, jak to jest, jak się wraca z urlopu? Wiecie. No, także tego. No. Bailando. Klep, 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 dobrze, pięknie, pięknie! Jak pięknie!
Kuba, ściągaj gacie. Złego w Pawle Domagale, czemu go nie lubisz?
Z taboretem, stary, no.
Czego, kurwa, szybę wypierdolił.
Chwilą poniosłem sromotną porażkę.
I teraz ponownie.
Jebana. Ty, Rowson, ale masz dziary tutaj na bitku.
Się rozmazało na Słuchaj, jak chcesz, to, jak chcesz, to dam ci numer w Legnicy na barakach takie robią.
Tak?
Tak.
A kto to robił? Firma Pirelli, czy, czy co?
To jest... Yy... Tu się nie wpierdalaj, bo wywiadu udziela.
Gorąco tu.
Siemanko kurwa, witam dzisiaj na treningu. Będziemy na plecy, łapy i jeszcze kurwa lamusów, nie? Więc tego, zacznijmy od napierdalania lamusów.
I'm so, I'm so sorry, me so sorry sir, me so sorry sir. I just recording for my uh, interview.
I don't want to kill you. Tak, to jest Wrapper Cleaner.
Wrapper Cleaner. Najlepszy środek do oczyszczania powierzchni przed oklejaniem. Wrapper Cleaner. Dostępny na w w w kropka folia samochodowa kropka p l.
Wujek e, Google pomógł jak zwykle. No i co? No i
Jajco.
Ściągam drzwi. Znaczy tego, tutaj. Bagno!
A potem będzie, że k***a M W debil krzywo stanął, jeszcze z szerokimi drzwiami. Ktoś ci stanie, to nie wejdziesz do tego auta.
To nie stanął.
No siarę nam robi i tyle, no.
L P G było chyba fabrycznie
To się, to się gazuje na każdym skrzyżowaniu. Że nie zgasł.
Gari!
To jest rocznik dziewięćdziesiąty ósmy.
Ale nie.
Lakierowany, lakierowany dwukrotnie z wałka. Jak widzicie, straż pożarna ma swoje bardzo, bardzo mocne wpływy również w centrali Forda.
Śmieszek, kurwa!
Spoilery wcześniej jeździły na Kalibrze, ale niestety spłonęła.
Weź to oklej!
To będzie tytuł na kolejnego vloga. Weź to oklej!
Weź to oklej.
Ej, to...
Oh shit, oh shit, oh shit!
Będę się z tym pier... Tadam! Buba, leć po taśmę.
W dzisiejszym odcinku Mateusz traci kontrolę.
Chyba zaraz stracę kontrolę.
Andrzej powoli traci kontrolę.
Chyba zaraz stracę kontrolę.
Błażej może stracić kontrolę.
Chyba zaraz stracę kontrolę.
A Buba traci kontrolę.
Chyba też zaraz stracę kontrolę.
Ty się opalasz, a nie ja.
Co to do ch**a jest?
To wszystko i wiele więcej w dzisiejszym odcinku w Rap Life.
Jeden detal, dwie panoramy i do Tauron Areny zwijamy.
To jest specjalna żyłka na karasie.
To karpia na to nie złowisz?
Ty wróć na karpie.
Marta Julia z ciekawostek nie przyjechała tutaj na lawecie, tylko o własnych siłach. Eee...
Oh my, oh my.
Woohoo! Ale zapierdalaj, ja pierdolę! Wow! Ja!
Kurwa. Zajebiście, kurwa, nie? Buba, nagraj mnie, Buba, przytrzymaj mi, bo relacje robię, Buba, ściągnij liner, kurwa, Buba, prowadź korsę, kurwa.
Nie no, zajebiście. Ja, ale się cieszę. A jeszcze bardziej się cieszę na ten projekt, co z tego zrobimy.
Jedzie się tym, kurwa, B M W, a ty się kiś, kurwa, w korsie.
Ej, to jest tylko E czterdzieści sześć, a ja się jaram jak dziecko, masakra.
Najmłodszy zawsze ma przejebany. Jak na budowie, Buba, skocz do Dino, kurwa, po ćwiartkę.
Widzimy się w następnym Wrap Life'ie. Siema. Było dobrze.
Buba skwitował.
dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto.
W tym odcinku to tyle, jeżeli...
Szefa nie ma, to jazda. Uuu, skur... Coś spał w moim łóżeczku.
Pod moją nieobecność. Pod moją nieobecność został spenetrowany.
Somebody touch my spaghetti!
A jeżeli już pytacie jak na urlopie, to nudziłem się strasznie.
All around me are familiar faces.
Moda na Wrap Life to odcinek dwa tysiące siedemset siedemdziesiąty szósty.
A skąd leci ten dym? Aha, z twojego szluga.
Nie palę się.
To je, idzie dym. Widzę to na obiektywie.
No tu idzie. Coś się pali.
Że podczas wyprzedzania musiałem w tym bolidzie klimatyzację wyłączać, żeby zwiększyć prędkość chociaż do, o pięć kilometrów na godzinę, nie? Ale dojechałem pierwszy.
Mam cię.
See you. Któryś z was strzelał wcześniej? Czy tylko z ucha?
Ślepakami. Wojskiem. Ja dwa razy. I dwóch synów.
Idziemy zaraz samochody, pam pam, będziemy latać, będzie fajnie, telefony, komórki weź. Sianko też mam, dwie dychy stara dała. Będzie taka.
Mateusz, przywitaj się z nami.
Dzień dobry wszystkim. Jestem Mateusz.
Mateusz, opowiedz mi, Opowiedz mi, jak, za, jak zaczęła się twoja przygoda?
firmy Wrapster. Z Wrocławia.
Jak zaczęła się twoja...
Zajmujemy się oklejaniem pojazdów i przyciemnie...
Jak zaczęła się... Jak E?
przyciemnianiem szyb.
Mateusz, jak zaczęła się twoja przygoda z homoseksualnością?
Będzie do wygrania Buby E trzydzieści sześć.
To... Odkąd pierwszy raz ją zobaczyłem, to mi się podoba. Bym prosił, żebyś tak nie przyspieszał, bo fajnie by było, jakby nasz aparat się nie sturlał.
Ja mam szybki refleks, szybki refleks, szybki refleks, refleks.
Ej, ktoś ci za drzwiami.
I teraz się wkurzyłem.
Teraz naprawdę mnie wkurzyłeś.
Poczekaj! Nie rób tego! To był przypadek!
Ale musisz być głośno!
Więc jeżeli wideo wam się podobało, to subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczek na bieżąco! Jakaś zamieć dlaczego?
Andrzej, a pamiętasz, jak opowiadałeś, że studiowałeś w Hogwarcie?
Tak jest.
No to weź pokaż, bo tylko gadasz, że umiesz.
To patrz na to.
Poszedłeś na kibel?
No ale siku.
Kurwa, wiedząc, że mam posprzątać, poszedłeś mi tam...
Nie, siku robiłem, ja sikam na siedząco.
Pamiętajmy, że piłowanie na jedynce pod Biedronką to jednak nie jest drift.
Ale wam sprawnie idzie, chyba macie nożyki Olfy.
Zupełnie takie jak te.
Dobra. Nikt nie będzie słyszał moich myśli teraz.
O jaki ten? Magneto.
Magneto, jak ten k***a z tej, z parodii Gwiezdnych Wojen, co miał taki wielki kask.
Can he drive? Can he drive?
Bo nowy tu odje...
Czacze.
Nie nowy, tylko ktoś nie napalił w piecu.
O.
Ale pan... Ale mu pan powiedział.
Mati, teraz ty wciśnij rękę w obiekt. Ta kurwa ta droga. A tu jeszcze jakiś kur... kutas. Wykopał se kurwa rów melioracyjny, kurwa. Pierdolony pajac.
No, jestem po przedtreningówce, więc uwaga. Ty, bo, bo to ostatnie...
Kup mi takie!
Kurwa, w końcu do roboty. Dostałeś z tego?
Dobre, ale
Co tu powiedzieć? Kolejny fajny spot, szybkie dziewczyny, fajne samochody.
Czekaj, to D, D jak lewy tył, czy co?
D jak domyśl.
Stary, zajebiście jest! Jest tak zajebiście, że mi słów brakuje!
Nasi tu byli.
Po czym pan jest?
Rów nie ma.
Już panowie nagrali?
Tak, no.
Świetnie, możemy zaczynać.
To jest gwóźdź programu.
Gwóźdź programu to będzie, jak będę jechał do domu.
Ten zegarek się nie trzyma.
U nas awaria prądu, a przed chwilą <laughs> awaria mikrofonu. Nagrałem to już, ale niestety nie włączyłem mikrofonu, więc poszło do kubła. Chłopaki są na szkoleniu, nie mają prądu. Andrzej próbuje oklejać, nie ma prądu. Ja próbuję ładować baterię w aparacie, nie mam prądu. Nie wiem, jak to się skończy. Zobaczymy, co dalej. Co przyniesie jutro.
Co ty tu masz na tej soczewce? Brudna jest? Czekaj.
Jeszcze
No nie wierzę w to.
Co?
Gdańsk? Ja pierdolę, buba, tam jest jeszcze trzydzieści trzy kilometry.
Ile? Co to jest? Małe, włochate i lata między majtkami. Bosman!
Lusterka pan ma? Gościu!
Sorry, nie widziałem cię, zapatrzyłem się na niego, przepraszam cię bardzo.
Dobrze, mam refleks.
To już droga publiczna, to już można bokiem lecieć?
Tak.
Idziemy dalej vlogować.
A ty co też jesteś?
Ja jestem e, raperem.
O!
Co? Bądź, bęc, bęc, tego.
No to weź Mati, weź się zachowuj, nie obrażaj ludzi, kurwa. Jesteśmy tutaj w gościach. Uwaga, kurwa, transformacja we Wrapstera. Bo ostatnio dostałem opierdol, że wychodzę na służbowe eventy ubrany w jakieś wąsy czy inne sztrymsy. No to teraz proszę bardzo, lekko uwalona w kotach i z jakimiś wadami produkcyjnymi, tu nie wiem, czy wyostrzysz, że się...
Bo ja nie wiem, czy to są wady produkcyjne, czy tej koszulki nie użyłeś do czegoś.
A w sumie czekaj, to mogła być ta.
Sorry za mój głos od razu, bo mamy co dzisiaj? Wtorek, a w sobotę mieliśmy naszego grilla.
Dno społeczne!
I tak trochę mi głos siadł.
Upadek ludzkości!
A dzisiaj mamy tyle roboty na hali, że... No po prostu musimy sobie dać radę z Błażejem. Szykuję Camaro, będę kleił pasy.
Co to kurwa jest? Generalnie to warunki do nagrań są średnie, jak sami państwo widzą.
Mati, czujesz smak nadciągającej imprezy?
Tak średnio bym powiedział.
No właśnie, k***a, tak samo.
Leci!
Zanim w obuwiu sportowym nie wpuszczamy, zamykaj.
Dał czadu, dał czadu, dał mu!
No i widzicie, tak to wygląda, jak da się Bubie za dużo wolnej ręki, za dużo czasu i możliwości.
Jeżeli wideo wam się podobało, subskrybujcie kanał.
Klikajcie dzwoneczek na bieżąco!
Wbijajcie na media społecznościowe. Do mnie, do niego. Tu i tu. I widzimy się w następnym Wrap Life'ie. Siemanko. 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 Siemanko.